Cześć, sieman, cześć siemanko, z tej strony Detektyw y, X D. Zapraszam was na dzisiejszego vloga. Nagram dla was mecz w Fogo Unia Leszno Betar Sparta Wrocław. Właśnie idę po bilety. A was zachęcam do subskrypcji kanału, ten, łapkowania. No i te, nagram wam jeszcze scenę, jak kupuję bilety, jak będę przy kasach stadionu Alfreda Smoczyka. Jak możecie zobaczyć, jesteśmy już bardzo blisko. No, tak więc widzimy się przy kasach stadionu. Dobra, mordy, ja już jestem na stadionie Alfreda Smoczyka. Sorry, że wam nie nagrałem tej sceny z kupowania biletu. Po prostu nie miałem kiedy, jak, bo chciałem szybko zająć kolejkę. No tak więc jestem już na stadionie, nie, znaczy koło trybunach. No i za chwilę jest godzina piętnasta siedemnaście, gdzieś tutaj wyświetli wam się w rogu ta godzina zaraz. I zaczynamy boje. Za chwilę nagram dla was próbę toru, prezentację. No i ewentualnie może czwarty, trzeci bieg. Ty, ja. No. Tak więc jeżeli wam się podoba vlog, zostawcie łapkę w górę. Wiem, że już to mówiłem, no ale... No tak więc zawodnik nie jest, przeciwnik nie jest bardzo łatwy. Z Betar Sparta Wrocław Fogo Unia Leszno u siebie. Za tydzień widzimy, może ja nie będę, ale fan teraz właśnie tam co są, pojadą do Torunia na mecz z Toruniem, a, a my widzimy się na, za dwa tygodnie na vlogu, vlogu wtedy będę transmit, y, nagrywał vlog z y, Fogo Unia Leszno Stal Gorzów. No tak więc do boju Unia, jeżeli mogę wam jeszcze przedstawić składy. Nie wiem z jakiej kolej, w jakiej kolejności pojadą, ale wiem, że jedzie Emil Sajfutdinow, Brady Kurtz, yy, Janusz Kołodziej, yy, Bartosz Smektała, yy, Damia, yy, nie, Dominik Kubera, Picz, za Kołodziejem Picz, yy, Kołodzieja nie będzie najprawdopodobniej przez sześć dni, przez sześć tygodni, więc sześć kolejek go ominie, ale jedziemy dla ciebie, Jaro, to znaczy Unia jedzie dla ciebie, Jaro. Zostawcie, idziemy teraz na stadion, pokażę wam, jak to wygląda. O, pojedziemy po schodach, o. Tam jeszcze stoi bus Piotra Pawlickiego, nie zobaczycie, jest, jest takie słońce. O. Zobaczcie, tak wygląda tor. Powodzenia, Unia. Widzimy się na próbę to, na próbie toru. Prezentacja się już rozpoczęła.
Maciej Janowski jako kapitan Petardy Sparty Wrocław.
Numerem jeden Kai Woffinden. Numer cztery Wacław Lundin.
Numer pięć Max Fik.
Numer sześć Maksym Gablik.
Siedem Przemysław Liszka.
I z numerem osiem Gleb Czugunow.
Teraz Fogunia Leszno.
Numer dziewięć Emil Sajfutdinow.
Numer dziesięć Tymoteusz Picz.
Numer jedenaście Fabi Herz.
Numer dwanaście Janusz Kołodziej.
Numerem czternaście Bartosz Smekała.
I numer piętnaście Dominik Kubera. Jeszcze wspólne zdjęcia, bo dzisiaj już po
Dobra, widzimy się za jakieś... Jak już będzie ósma albo dziewiąty bieg. Moi drodzy, bieg jedenasty.
trzydzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, osiemnaście punktów. Tu doskonale wiemy, że nie tylko chodzi o zwycięstwo dzisiaj,
Jedenasty bieg, Pogoń Leszno ma pewny, pewne zwycięstwo, ale nie wiadomo jeszcze jaki, jakimi punktami. Teraz Piotr Pawlicki, Dominik Kubera na Macieja Janowskiego i rezerwa taktyczna Kaja Woffindena.
Dominik Kubera pierwsze pole, Paweł Finder pole numer dwa, a więc kask biały, czerwony Piotr Pawlicki, Maciej Janowski zewnętrzny.
Tam kibice załamani z Wrocławia.
Wyścig numer jedenaście.
Jedenasty bieg, potem nagram trzynasty, piętnasty.
Jedziemy. Teraz Betard Gdynia, Betard C. Betard C jeszcze teraz zobaczymy. To już raczej nie realne. Janowski prowadzi. Za chwilę brawo, bo prowadzi. Betard ma jedną szansę na remis. Ale szanse są bardzo małe. Wynik tego meczu naprawdę nie chcę sobie gadać. Po raz pierwszy słowo. Betard ma Cóż, brawo Betard. Bieg trzynasty. No i bieg Emil Sajfutdinow najwidoczniej trzynasty C będą nominowane. Unia Leszno wchodzi na ostatnie miejsce. Na tym najmniej korzystnym. Trzynasty bieg na trzy do przejścia. Szkoda, że tak późno przebudził się Wrocław. Moi Wrocław jeszcze dobry mecz. Pierwszego i drugiego pięć jeden. Moi drodzy, koniec trzynastego biegu.
No i proszę Państwa, teraz przerwa cały stadion.
Za chwilę nominowane. Dobra, także ja już wracam do domu. Zostawcie suba, łapkę w górę. I tutaj gdzieś wam się pojawi wynik tego meczu. No, mecz taki se. Ja już wracam do domu i elo.